Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Witam Was znowu w świątecznej atmosferze. Podobało Wam się ostatnio. Dzisiaj ten kalendarz, nagrywam go po raz drugi, więc moje reakcje nie będą spontaniczne. Poprzednio nagrałam i ta głupia kamera niestety sama przeklikuje mi prawie mi przeklikuje. Ja tam poklikałam niechcący i mi się włączyło na tryb zwolnione tempo. Wtedy już nic się z tym nie da zrobić, ani to przyspieszenie. No mówię Wam, tragedia, tragedia. Po prostu nie lubię tej kamery, chociaż ma jakość fajną, to nie lubię jej i głos jest taki trochę niższy na tych nagraniach niż wcześniej. Nie, no w ogóle ta kamera mnie bardzo, bardzo wkurza. Także może będę za jakiś czas zmieniać. Ale wracając do kalendarza. Dzisiaj kalendarz Essence, który moim zdaniem jest bardzo fajny. Robię Wam spoiler, moim zdaniem naprawdę warto mieć ten kalendarz. Tym bardziej jak jesteście młodymi kobietami, młodymi dziewczynami i chcecie właśnie jakiś taki fajny kalendarz z takim podstawowym makijażem, coś sobie od Essence popróbować. Także dzisiaj otwieram te okienka i od razu będę też nakładać na buzię wszystkie te kosmetyki. Oczywiście to, co mogę. Mam nadzieję, że lubicie kalendarze ze mną. Jeżeli tak, zostawcie mi kciuki do góry, zostawcie mi po sobie ślad w komentarzu. Napiszcie, czy ten kalendarz waszym zdaniem jest wart w ogóle uwagi, wart tej ceny. Link do niego macie na dole. Ja go sama zamówiłam po raz kolejny, po raz drugi go kupiłam. I co, kochani, zaczynamy. Lecimy, słuchajcie, od początku. Pierwsze okienko. Tutaj takie lekkie przybliżenie. Pierwsze okienko. I słuchajcie, jeszcze Wam tylko robię disclaimer, że to, że ja mówię, że ja wolę otwierać, wiecie, przed kamerą w ten sposób, to jest mój sposób otwierania. To, że ktoś otwiera z widokiem na pudełko, ja nic nie mam do tego. Każdy niech robi, nagrywa tak jak chce. To jest mój sposób po prostu otwierania. Także ja się nie czepiam, każdy ma swój sposób. To jest mój ulubiony. Pierwsze okienko jest taka pomadka. Już mam drugą, <laughs> słuchajcie, tutaj mam już dwie. Ale ta pomadka jest bardzo, bardzo fajna. Jest to pomadka nawilżająca. W środku ma, słuchajcie, takie coś. Nie wiem, czy pamiętacie takie kiedyś były pomadki z Avonu i z Oriflame dawno, dawno temu i później inne marki wypuściły. W środku jest taka wazelinka nawilżająca. Na zewnątrz mamy troszeczkę koloru, także zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy tutaj jest jakiś kolor konkretny, ale od razu Wam powiem, że opakowania w kalendarzach są zaprojektowane pod święta, więc to jest taka edycja świąteczna. Nakładam. Fajne takie nawilżające odczucia, ładnie pachnie. Te kosmetyki zawierają różne olejki, właśnie te z edycji świątecznej. Uważam, że taki naturalny kolor ust, ale w takim lepszym wydaniu. Nie wiem, co wy sądzicie. Mi się podoba. Także tutaj jestem absolutnie na tak, fajna pomadka. Na pewno będę jej używać i możecie ją wrzucić do torebki, do plecaka i tam w ciągu dnia sobie poprawiać. Drugie okienko. Muszę skrócić paznokcie, w ogóle już mam za długie. I w drugim okienku mamy taki bardzo fajny puder. Ten puder, on wyrównuje nam niby koloryt naszej cery. Nałożę go sobie zaraz, jak będę nakładała podkład. To zobaczycie, jak będzie wyglądał. I też jest zaprojektowany typowo pod ten kalendarz. Ok, numer, nie widzę trójki, tu jest trójka. I w numerze 3 mamy tak zapakowany pędzelek, wegański, syntetyczny. I tutaj kilka tych pędzelków będzie. Tak wygląda ten pędzelek. Jest to pędzelek syntetyczny, idealny do cieni z takim ładnym środkiem brokatowym. Także bardzo fajnie, na pewno do użycia. Czwóreczka. I w czwórce mamy lakier. Jeśli chodzi o ten lakier, to są złote drobiny. Tak celowo na święta wypuścili coś takiego. Zobaczcie. To jest taki top coat ze złotymi drobinkami. Swatcha już robiłam, więc już Wam pokazuję.
Swatcha robiłam tutaj na moich rzęsach, swatch wygląda tak. Czyli tylko taki, widzicie, brokacik, takie coś, co nakładamy na swój lakier, który mam pod spodem. Dobra, numer 5. 5 jest tu. I w piątce mamy wosk do brwi. I ten wosk do brwi jest bardzo przyjemny. On wprawdzie nam tych włosów jakoś bardzo nie sklei, ale tak wiecie, troszkę ułoży, troszkę je tak w miejscu będzie trzymać, troszkę je przyklepie. Wosk jest przezroczysty. Tak wyglądają te brwi. No włoski są fajnie przyklepane. Mówię, może to nie jest taki efekt, jak daje mydełko, ale wosk po prostu układa, przyklepuje te brwi, więc możecie sobie właśnie nałożyć wosk prosto z tej kredeczki i przeczesać grzebykiem i ułożyć po prostu, żeby gdzieś tam nie odstawały. Bardzo fajny kosmetyk. Dobra, numer 6 i na niego czekałam. Szóstka, szóstka, lecimy z szóstką, bo w szóstce mam płatki pod oczy i zaraz sobie je nałożę. Zaraz zobaczycie, jak wyglądają. Fajne, odświętne opakowanie. Podoba mi się to, że ten kalendarz jest zaprojektowany właśnie w taki sposób, że wszystko, że to nie są takie przypadkowe rzeczy, tylko naprawdę typowo stworzone pod kalendarz. Może się podobać zawartość, może nie, ale uważam, że jeżeli chodzi o taką konsekwencję właśnie, jak to zostało stworzone, to mi się to bardzo podoba. Okej, zobaczcie, jakie fajne. Oczywiście to jest na raz. Po prostu płatki nawilżające pod oczy, hydrożelowe. Fajne, nie? Number 7. Gdzie jesteś, siódemeczko? Siódemeczka jest tutaj. I w siódemce mam naklejki do paznokci. Uważam, że są fajne. Takie naklejeczki do paznokci, świąteczne, jakieś ciasteczka, choinki i tak dalej. Bardzo fajne, tematyczne. Moim zdaniem naprawdę spoko. Ósemka jest tu. I mam kolejny produkt i ten produkt z poprzedniego kalendarza leży mi przy łóżku, bo to jest taka maska do ust, taki balsam, bardzo mocno nawilżający. Możecie używać normalnie jako pomadkę. No i już nakładam ten balsam. Bardzo ładnie pachnie. Taki ma zapach troszeczkę waniliowy, troszeczkę taki <laughs> świąteczny, bym powiedziała. Bardzo gęsty, nawilżający. Fajna pomadeczka, naprawdę fajna. I jest zrobiona w Polsce, o, made in Poland. Więc jedną z polskich marek pewnie, polskich producentów. Okej. Dziewiątka i w dziewiątce mamy tusz. Tusz i już. I to jest ten słynny tusz TikTokowy, tylko też w świątecznym wydaniu. Już sobie tuszuję rzęsy. Zobaczcie, tutaj nawet mam taką osłonkę na dole. Szczoteczka wygląda tak. To jest tusz wiralowy z TikToka. Efekt, jaki on daje, jest świetny. Super jest. No zobaczcie, jakie rzęsy. Niesamowite, co? Maluję. No jestem bardzo zadowolona z tych rzęs. Bardzo mi się podobają. Nie powiem, że nie. Dobra, to była dziewiątka, to teraz dziesiątka. I w dziesiątce mamy patyczki higieniczne, patyczki do paznokci. Jak najbardziej użyję. Jeszcze są w takim sympatycznym etui, więc można gdzieś tam ze sobą zabrać. Super. To są takie zapchaj dziury, które bardzo lubię, bo wykorzystam. 11 jest tu. I mamy Blush Lighter. Mam jeszcze ten z zeszłego roku, słuchajcie. To jest połączenie różu i rozświetlacza. 12, czyli moje urodziny.
Dziś są moje urodzinki. Chociaż ostatnio jak to powiedziałam, to ktoś mi składał życzenia, ale nie. Tak naprawdę moje urodziny są 12 grudnia, a kalendarz otwieram wcześniej. I kolejne opakowanie. O, nie zjeżdżaj. I mamy taki pędzelek, taki puchaty, ale zobaczcie, zaostrzony w jedną stronę, więc można fajnie sobie nim wyciągać tutaj cień wokół oczu. Spoko. To była 12. 13. I mamy jakiś lakier. Jest to Nail Base, rozjaśniający płytkę paznokci, po prostu baza pod lakier. Przyda się pod czerwony, jak ktoś używa tradycyjnych lakierów. Dajcie znać w ogóle, czy jeszcze tutaj ktoś używa tradycyjnych lakierów. Ja czasem do nich wracam, ale najczęściej jednak używam hybryd żeli. 14. I mamy gumeczki. To akurat oddam, to są takie gumeczko, a bransoletki oddam mojej córce, będzie miała do zabawy. One się rozciągają, także mogą być i do włosów, i na rękę. Także takie coś. Dobra. 15 jest tu. O, i to jest fajny produkt. To jest fajny produkt, mam go w torebce. Używam od paru dni i to jest błyszczyk, taki Juice Bomb. Ja bardzo lubię w tej formie i on pachnie i smakuje. I też jest made in Poland, no proszę. I on pachnie i smakuje jak guma balonowa. Jak taka jakaś malina. Ma lekki kolor. Jest przepyszny, przepyszny. I bardzo ładnie wygląda na ustach, fajnie nawilża. Bardzo fajny błyszczyk, podoba mi się. 16. I w 16 mamy blotting paper, czyli bibułki matujące. Zaraz Wam pokażę, jak używam. 17. I jest temperówka. I możecie się śmiać, ale te temperówki są naprawdę w porządku z pojemnikiem na większą kredkę, na mniejszą kredkę, czyli tutaj ta kredka do brwi również będzie nam pasować. Proszę bardzo. Fajnie, że o tym pomyśleli, bo nie zawsze każdy ma. 18. I w 18 mamy highlighter, czyli już rozświetlacz. Również w takiej odsłonie właśnie bardzo świątecznej i też jest zrobiony w Polsce. Ciekawa jestem, kto im to w Polsce robi w tym Essence. Bardzo fajnie. 19. Zaraz nałożę te produkty na twarz. W 19 mamy kredkę. I kredka Kajal Pencil. Proszę bardzo. Tak wygląda kredeczka. Tradycyjna, wiecie, ostrzona. Ha, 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 ha. Kredka długotrwała. Uciekła. Zrobiona w Brazylii, słuchajcie. Brazylijska kredka. I co dzisiaj tą kredką sobie podziałamy? No co, no tutaj sobie zaznaczę i zrobię taki, wiecie, ala kreseczkę w zewnętrznym kąciku. Tu trochę przy linii rzęs. Ok? I troszeczkę tutaj zaznaczę, o, na linii wodnej, na górze. Ok, i tyle. Tak, wiecie, tylko trochę zaznaczyłam sobie oko, żeby było jeszcze wyraźniejsze. Spoko, 19. Lecimy dalej. 20 jest tu. I mam krem do rąk. I z tego co pamiętam, to ten krem jakoś tak wanilią pachnie. Też jest zrobiony w Polsce. Tak wygląda. No, pachnie tak trochę pomarańczą, trochę wanilią. Piękny, świąteczny zapach. 21 jest tu. I mamy kolejny lakier. I ten lakier jest liliowy, on jest kryjący. Tak wygląda. Czy ja robiłam jego swatcha Pocket Nail Polish? Proszę bardzo, to jest ten kolor. Myślę, że całkiem w porządku. Pastelowy. Taki, wiecie, inny wybór na święta, ale będzie można go po prostu stosować cały rok. Nie jest to jakaś czerwień. Nie każdy też lubi ciemne kolory. 22. Kolejny Pakiecik, a w pakieciku mamy kolejny pędzelek, taki jak widzicie do brwi, 23. Pilniczek. Musi być, słuchajcie, w kalendarzu Essence musi być pilniczek. W ogóle Wam powiem, że z przyjemnością otwierałam ten kalendarz normalnie z okienkami, a nie ten DIY, bo Essence robił ten kalendarz DIY i to nie ma wtedy takiej radości. Mamy pilniczek, wrzucę sobie do torebki. I ostatnie okienko 24, a w okienku tym jest przepiękna pomadka, w sensie przepięknie wygląda. Tak, to wszystkie już okienka. Nic nie ominęłam, żeby nie było, że coś ominęłam. Nie, wszystko otworzyłam. O, tak wygląda ta pomadka. Zobaczcie. Tak wygląda, ma brokat. Zaraz zobaczycie ją na moich ustach. Na koniec ją nałożę. No. Dobra, zróbmy sobie w takim razie jakiś bardzo, bardzo podstawowy makijaż. Zdejmuję już te płatki. Fajnie mi tu rozjaśniły i wychłodziły tą skórę pod oczami. Nakładam sobie ten podkład i robię to pędzelkiem. To jest kolor nude jak coś. Już tak dużo go używałam, że już mi mało zostało. Ok, jak widzieliście na przebitce nałożyłam sobie ten puder, na mój podkład nałożyłam sobie bronzer i teraz jeszcze będę nakładać ten różo rozświetlacz oraz rozświetlacz. Najpierw zacznę od tego różo rozświetlacza. Bardzo ciekawy produkt, bo on daje i rumieniec, taki dosyć neutralny, jak widzicie, kolor i troszeczkę właśnie rozświetlacza, więc to jest takie dwa w jednym, nie musicie mieć za dużo kosmetyków. Nakładam go porządnie i zobaczcie, jak będzie wyglądał na moich policzkach. Ja w ogóle bronzer sobie nałożyłam na większość twarzy, bo ten puder mi troszeczkę wybielił podkład, który i tak jest trochę za jasny. Także nakładam, widzicie, żeby nadać trochę kolorytu i on faktycznie nie jest matowy. Trochę na nos, żeby tutaj też nadać koloru. I teraz rozświetlacz. To ma taki dosyć szampański odcień. Ale nie ma tu jakoś drobinek, to jest raczej taka poświata tylko. Widzicie, to nie jest jakiś szałowy, mocny rozświetlacz. Biorę ten płaski pędzelek i nakładam jeszcze rozświetlacz w wewnętrzny kącik oraz pod łuk brwiowy i tutaj na szczyt nosa. Bardzo delikatny efekt. Ok, dokończę sobie jeszcze brwi, bo mam takie niedokończone. Brwi dokończyłam sobie kredką Bell i to jest ta hypoallergenic, hipoalergiczna. Nie mogę znaleźć koloru, nie mogę nigdy znaleźć koloru na tych kredkach Bell. W każdym razie taka ciemny blond. I na koniec ta pomadka, właśnie ta pomadka, która jest tutaj taką zagadką, jak ona wygląda. Ta szałowa pomadka na ustach, piękna, brokatowa. Zobaczmy, pachnie pięknie. No w ogóle powiem Wam, że tutaj produkty do ust są hitem tego kalendarza. A troszkę te drobinki widać, ale nie bardzo. Taka jest dosyć cukierkowa i troszeczkę drobinek przenosi się na usta. Ta jest najbardziej taka różowiutka ze wszystkich. Mam wrażenie, że utlenia się na ustach i wygląda całkiem fajnie, także ogólnie wszystkie te produkty do ust z kalendarza naprawdę trafione w dziesiątkę. Bibułki matujące, tak jak obiecałam.
Jak zacznie Wam się wydzielać sebum w ciągu dnia, wystarczy, że przyłożycie sobie w te miejsca, które chcecie zmatowić, dla przykładu nos. I tutaj nie musicie używać pudru i zbiera Wam się sebum. Także to jest taki trik, warto ze sobą nosić w torebce. Mi się ten kalendarz podoba. Nie wiem jak Wam. Uważam, że to jest bardzo fajny kalendarz dla młodej dziewczyny, dla dziewczyny, która zaczyna przygodę z makijażem, która lubi markę Essence. Mamy tu fajny tusz, mamy tutaj, tak jak mówiłam, produkty do ust. Mamy coś do brwi, rozświetlacz, puder, coś tu się dzieje. Myślę, że nawet te zapychajki, te pędzelki, czy kremik, czy temperówka się sprawdzą. Także dajcie znać, jak Wam się podobał ten kalendarz. Osobiście uważam, że jest całkiem fajny. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o kciuku do góry, jeżeli lubicie, jak testuję Wam rzeczy z kalendarza na sobie, bo uważam, że to jest najlepszy sposób, żeby przetestować wszystko, zobaczyć na własnej skórze i żebyście Wy się przekonali, czy warto dany kalendarz kupić. Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się, pa pa.